Dzisiejszy fragment Ewangelii mówi o tym, że nawet każdy prosty człowiek może ujrzeć to, czego nie widzą nawet prorocy i królowie. Wystarczy być głębokim w wierze, żeby zobaczyć to, co przychodzi, to, co nadchodzące będzie, będzie widoczne dla każdego najprostszego człowieka, a nie tylko i wyłącznie dla największych mędrców i proroków. A dodatkowo ten fragment pokazuje nam, że nie musimy być prorokami ani mędrcami, żeby zobaczyć to, czego nie da się zobaczyć gołym okiem, bo tego możemy się nauczyć od naszych ojców. Powinniśmy właśnie żyć w taki sposób, żeby, żeby najważniejsze prawdy, e, które nie są widoczne e, dla wszystkich, móc ujrzeć dzięki naszej wierze.